Dziś w odcinku trzy rzeczy, o których musisz pamiętać, by bezpiecznie eksploatować amoniakalną instalację chłodniczą. A tak naprawdę to trzy równorzędne sprawy. Tu przypomnę, że patronem naszego kanału jest firma EVAPCO i polski jedyny reprezentant firma EVAPFLEX. Dane kontaktowe są pod tym filmem. EVAPCO to dostawca szeregu komponentów instalacji chłodniczej, między innymi skraplaczy natryskowo-wyparnych, wież chłodniczych, drycoolerów, to z czym Państwo spotykają się. Trochę więcej na temat bezpieczeństwa eksploatacji i na temat właściwości amoniaku jako czynnika chłodniczego mówiłem w poprzednich odcinkach. Tutaj u góry powinny się pojawić linki do tych odcinków, warto zobaczyć, jest tam na pewno bardziej metodycznie to ułożone i szczegółowo. W tym odcinku chciałbym raczej zwrócić uwagę na takie zagadnienia, kiedy nie mamy doświadczenia z czynnikiem chłodniczym, jakim jest amoniak, i po raz pierwszy napotykamy się na amoniak w powietrzu. Można poszeregować ten kontakt z amoniakiem w zależności od tego, pod jaką postacią będziemy mieli czynnik chłodniczy. Najmniejsze stężenie to amoniak gazowy, amoniak w takiej ilości, że nie jest jeszcze widoczny jako biała mgła w powietrzu. Dlaczego tak jest, o tym za chwilę. Gdzie spotykamy się z takim amoniakiem, który właściwie jest niewidoczny gołym okiem? Będzie to przede wszystkim w przypadku odolejania instalacji chłodniczej. Często w przypadku starszych instalacji zbiorniki z olejem spuszczonym z instalacji chłodniczej stały swobodnie w miejscu odolejania. Powodowało to wydostawanie się z oleju, odparowywanie amoniaku i ten czynnik chłodniczy, chociaż niewidoczny, jest w takim stężeniu, że w momencie, kiedy odetchniemy powietrzem z tym amoniakiem, zapiera nam dech. Natychmiast boli nas tył głowy. Jest to stężenie, które powoduje chęć ucieczki. I oczywiście jest to naturalne, aby jak najszybciej zaczerpnąć świeżego powietrza. Między innymi dlatego też przy większości maszynowni chłodniczych mamy zainstalowane sygnalizatory kierunku wiatru, po to, by spojrzeć do góry, zobaczyć, z której strony mamy napływ świeżego powietrza. Jest to istotne, bo możemy stanąć w taki sposób, że rzeczywiście cały czas do nas będzie dostawał się ten gazowy amoniak.
To sytuacje takie może pierwszego kontaktu z amoniakiem, kiedy ten amoniak nie dość, że gazowy, jest jeszcze w niewielkim stężeniu. Większe stężenie gazowego amoniaku objawia się chmurą przypominającą mgłę. Amoniak nie jest w powietrzu widoczny, jest bezbarwny, natomiast ta chmura powstaje w wyniku wykroplenia się z powietrza wody, a często nawet kryształków lodu. Jest to objaw dosyć charakterystyczny, kiedy z nieszczelności nad nieszczelnością, na przykład na rurociągu, pojawia się taka chmura amoniaku. I tutaj taka pierwsza uwaga, że pomimo, że czasem to zjawisko wygląda niegroźnie, należy pamiętać, że podejście nawet na znaczną odległość kilku metrów może powodować dokładnie to stężenie amoniaku, które uniemożliwia swobodne oddychanie. Oczywiście to nie jest jeszcze stężenie szkodliwe dla zdrowia, to które odbieramy jako takie właśnie blokujące układ oddechowy. Natomiast nie jest wskazane oddychać powietrzem z amoniakiem, a osoby niedoświadczone, które pierwszy raz z tym się spotykają, bardzo często ulegają panice. I tu istotna uwaga, że bardzo często te wypadki związane z amoniakiem są jak gdyby czymś pobocznym, czyli pojawia się amoniak, pojawia się panika, chęć ucieczki i może się okazać, że ta ucieczka to jest skok z rusztowania w dół, nieświadome, szczególnie w przypadku osób, które na przykład spawają w masce spawalniczej, nie widzą, gdzie znajdują się i co robią. Ale wracając do rzeczy, co jeżeli mamy takie zjawisko chmury, mgły, czyli wycieku amoniaku? Przede wszystkim, jeżeli znamy instalację, zamykamy zawory tak, aby ten amoniak nie mógł się wydostawać z tego odcinka. Oczywiście pierwsza rzecz to ewakuacja, to zadbanie o bezpieczeństwo, o zdrowie ludzi, którzy znajdują się w okolicy. Natomiast tym, co możemy zrobić, jest zamknięcie zaworów na tym odcinku, tak by do naszego elementu nieszczelnego nie dostawał się amoniak. Tutaj, mówiąc o wyposażeniu, mamy tutaj maskę z pochłaniaczami, maskę, która pozwala oddychać spokojnie w warunkach, kiedy w powietrzu znajduje się amoniak. Co jest ważne w przypadku tego typu masek? To, żeby szkło było w odpowiednim stanie, tak żeby można było rzeczywiście przez nie dostrzec, co się robi, a także data ważności i czas otwarcia naszych pochłaniaczy, dlatego że wbrew pozorom nie mają one wyjątkowo dużej trwałości i raz skażone amoniakiem mogą po prostu nie działać. Objaw jest taki, że zakładamy taką maskę, nadal oddychamy amoniakiem, tylko dodatkowo mamy utrudnienie w postaci maski często szczelnie przylegającej do twarzy. Tak więc zasadniczo zawsze powinniśmy mieć zapasowe pochłaniacze, zapasowe filtry, tym bardziej, że one są dość dostępne, po to, by chronić układ oddechowy.
Miejsce drugie. Ochrona oczu. Dlaczego jest to takie ważne? Otóż amoniak, który jak doskonale wiemy, dość szybko łączy się z wodą, jest higroskopijny, woda się w nim rozpuszcza. W momencie, kiedy nawet w postaci gazowej dostanie się pod powieki, bardzo trudno jest go stamtąd wypłukać. Między innymi dlatego w maszynowniach chłodniczych stosujemy tak zwane oczomyjki, czyli urządzenia, które pozwalają bieżącą wodą wypłukać amoniak spod naszych powiek. Z tego powodu szczególnie ważne jest, by chronić nasze oczy podczas prac serwisowych. Tego typu maska pozwoli nam zbliżyć się do miejsca wycieku gazowego, natomiast nie byłaby polecana w przypadku kontaktu z czynnikiem ciekłym. Miejsce pierwsze ex aequo z ochroną dróg oddechowych, z ochroną wzroku, to rękawice ochronne. Rękawice, które mają chronić przede wszystkim przed chemiczną agresją czynnika chłodniczego, bo pamiętajmy, że amoniak jest drażniący, wywołuje poparzenia, ale także dobre rękawice posiadają wewnątrz specjalne ocieplenie, które pozwala chronić nasze dłonie w momencie, kiedy ciekły amoniak wydostaje się na zewnątrz, to pamiętajmy, że przy ciśnieniu atmosferycznym ma on temperaturę około minus 33 stopni. Może więc zarówno spowodować odmrożenia, jak i chemiczne uszkodzenie skóry. Z tego powodu szczególnie istotne jest, by stosować rękawice ocieplane, szczególnie w momentach, kiedy możemy spodziewać się wystąpienia amoniaku. Oczywiście takie rękawice utrudniają prace serwisowe i najczęściej są stosowane w sytuacji, kiedy już mamy do czynienia z wyciekiem, bądź też spodziewamy się tego, że w danym miejscu, na przykład przy opróżnianiu instalacji, może ten amoniak ciekły znajdować się. To, co jest bardzo ważne, należy przynajmniej dwu-, trzykrotnie sprawdzić, zweryfikować instalację, zanim otworzymy. Też w momencie, kiedy otwieramy instalację serwisowo, powinny być obecne dwie osoby i to nie tylko po to, by jedna mogła drugą uratować, ale także po to, by spojrzeć jak gdyby z drugiej strony, czyli jedna osoba może czegoś nie zauważyć, druga zwróci uwagę na to, że jakiś zawór na przykład jest otwarty, powinien być zamknięty i każde otwarcie instalacji chłodniczej najpierw powinno mieć miejsce w miejscu odwracalnym, czyli na przykład zaworek spustowy, który zawsze możemy zakręcić, jeżeli okaże się, że w danym miejscu jest ciekły bądź gazowy amoniak. Takim odwracalnym sposobem są połączenia gwintowe, połączenia kołnierzowe. Niedopuszczalne jest cięcie szlifierką kątową rurociągu bez wcześniejszego jego otwarcia czy przedmuchania, czy też wiercenie otworów a już nie daj Boże wykorzystanie gazów do cięcia naszej instalacji chłodniczej, dlatego że, jak Państwo pamiętają, amoniak jest również w pewnym stężeniu wybuchowy i ta temperatura wówczas może doprowadzić do wybuchu gazowego amoniaku. Czyli mamy gaz, mamy ciecz i tutaj jeszcze to, co jest bardzo ważne, ze względu na bardzo wysokie ciepło parowania amoniaku, ciecz amoniaku bardzo wolno odparowuje. I tutaj jest to oczywiście w pełni policzalne, natomiast doświadczalnie można przyjąć, że taka plama ciekłego amoniaku o masie około 500 kg potrafi odparowywać przez nawet kilkanaście godzin, nawet do 15-16 godzin, będąc w tym miejscu cały czas w postaci ciekłego amoniaku. Tak więc warto zwrócić na to uwagę. Warto też pamiętać, i tutaj przypominam, że absolutnie ciekłego amoniaku nie należy polewać wodą, dlatego że to również prowadzi do reakcji egzotermicznej, która może doprowadzić do wybuchu. To jest podobna zasada jak z wlewaniem wody do kwasu. Pamiętajmy, aby tego unikać. Jednym ze sposobów radzenia sobie z taką plamą ciekłego czynnika jest przykrycie jej folią. Natomiast najczęściej w przypadku takich poważniejszych awarii instalacji chłodniczej czy też wycieków, tym ratownictwem zajmują się wyspecjalizowane oddziały, czy to straży pożarnej. Tutaj też pamiętam, że w bardzo wielu zakładach swego czasu znajdowały się pełne kombinezony gazoszczelne, takie, które pozwalają wejść w atmosferę skażoną amoniakiem. Powoli wycofują się z tego zakłady, coraz mniej tego typu sprzętu mamy. Jest to spowodowane tym, że wiele osób nie potrafiłoby prawidłowo skorzystać z takiego kombinezonu. Widać to chociażby w przypadku szkoleń, gdzie jest możliwość chodzenia w takim stroju i nawet w momencie, kiedy nie ma stężenia amoniaku, nie ma sytuacji stresogennej, to chodzenie jest bardzo utrudnione, a co dopiero w sytuacji, kiedy mamy do czynienia z awarią, z wyciekiem, z koniecznością ratowania ludzi, czy wchodzenia w różne ciasne miejsca, drabiny. Także z tego też powodu coraz częściej podstawowe wyposażenie to są jednak maski, które chronią twarz, chronią drogi oddechowe. I tutaj też jako taka ciekawostka, właśnie chyba po raz pierwszy, chyba że przegapiłem w poprzednich latach, na targach Chillventa pojawiło się stoisko firmy, która oferuje sprzęt zarówno zabezpieczający do prac z czynnikami chłodniczymi, jak także sprzęt pozwalający na wykrywanie, na detekcję tego typu czynników w instalacji w pomieszczeniu maszynowni.
Bardzo dziękuję za uwagę. Życzę jak najmniejszej ilości kontaktów z amoniakiem, a jeżeli już, to takich kontaktów zaplanowanych, przemyślanych, w pełni świadomych. I pamiętajmy, że zawsze warto mieć pod ręką maskę ze świeżymi filtrami, z pochłaniaczami, po to, by w razie serwisu i jakiegoś problemu, pojawienia się czynnika chłodniczego, spokojnie założyć maskę i móc racjonalne decyzje podejmować w pełni z zimną krwią, mogąc oddychać czystym powietrzem. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania pozostałych odcinków, do komentowania i subskrybowania mojego kanału. Dziękuję bardzo.